Panie Jezu, dziś zatrzymuję wszystko. Zatrzymuję pośpiech myśli, hałas świata. W tej chwili oddaję Ci to, co mam najcenniejszego, mój czas. Nie ofiaruję Ci resztek, nie ofiaruję rozproszeń, nie daję tego, co zostaje na koniec dnia. Daję Ci obecność, daję Ci uwagę, daję Ci te minuty jako znak, że jesteś priorytetem w moim życiu. Panie, naucz mnie każdego dnia oddzielać czas tylko dla Ciebie, choćby były to tylko krótkie chwile. Nawet gdy serce jest zmęczone, nawet gdy myśli są niespokojne. Niech ten czas będzie święty, niech będzie spotkaniem. Niech stanie się odpoczynkiem dla duszy. Oddaję Ci moje dni, poranki i noce. Oddaję Ci moje myśli, decyzje i ciszę. Zanim przemówię do świata, chcę mówić z Tobą. Zanim zareaguję, chcę Cię usłyszeć. Zanim wybiorę jakąkolwiek drogę, chcę Ciebie szukać. Jezu, wejdź w moją codzienność. Uświęć moje godziny. Przemień zwykły czas w czas łaski. Niech każda chwila spędzona z Tobą leczy rany, uspokaja lęki i prowadzi moje serce do Twojego. Nie chcę znać Cię tylko ze słyszenia. Chcę iść z Tobą każdego dnia. Chcę uczyć się stawiać Cię w centrum mojego życia nie tylko słowami, ale wyborami. Przyjmij, Panie, ten czas, który teraz Ci oddaję. I przyjmij także cały czas, który jeszcze nadejdzie. Wszystko jest Twoje. Moje życie jest Twoje. Mój czas jest Twój. Amen.